Ta sprawa, która nie jest aferą CPK, jest aferą neo-CPK, gdzie CPK zrobiło wszystko, co mogło, co miało w swoich kompetencjach, żeby ta działka została przy Skarbie Państwa, jest fałszywie nazywana aferą CPK przez rządzących po to, żeby CPK obrzydzić, żeby wywołać jakieś negatywne skojarzenie na tej starej zasadzie, że tam komuś ukradli zegarek, a potem ludzie pamiętali, że był zamieszany w kradzież zegarka. Donald Tusk i ten rząd został przymuszony do tego, żeby nie likwidować CPK, przymuszony naciskiem społecznym przez społeczeństwo obywatelskie. No pewnie nie cieszy się, że musi to CPK robić, bo chciał je zlikwidować. Głównie udaje bardziej niż robi, no ale jednak udawać, że dalej robi, musi. No i w związku z tym wykorzystuje ten pretekst, żeby aferę, która jest aferą tak naprawdę KOWR-u, Macieja Laska, PSL-u, żeby ją nazwać aferą CPK i żeby przez to CPK ludziom obrzydzić, żeby już dalej nie musiał wbrew sobie udawać, że chce CPK budować.